Jesteśmy przy Stadionie Śląskim, to właśnie na tym obiekcie Robert Lewandowski strzelił gola na wagę awansu na Mistrzostwa Świata. Wówczas był jeszcze piłkarzem Bayernu Monachium, ale do Kataru poleci już jako zawodnik FC Barcelony.
Robert Lewandowski przeszedł z Bayernu do FC Barcelony. Jakie są pana odczucia odnośnie tego transferu?
No jak najbardziej pozytywne. Myślę, że dobrze to wpłynie i na wizerunek polskiej piłki, bo jednak Barcelona jest bardziej rozpoznawalnym klubem, jeżeli Bayern. I no myślę, że to wyjdzie na dobrze dla wszystkich. I dla niego, i dla wizerunku Polski w świecie.
Wydaje mi się, że odczucia przede wszystkim pozytywne, jest to jakiś nowy krok dla niego. Może niekoniecznie to będzie jakiś super przełomowy krok, ale na pewno rozwój, nowi trenerzy, nowe środowisko, więc wydaje mi się, że powinien się odnaleźć.
No ja bym go osobiście widział w Realu, ale Barcelona też jak najbardziej dobrym kierunkiem i wydaje mi się, że Lewy, myślę, że 15-20 bramek jak najbardziej w jednym sezonie.
Podjął dobrą decyzję, idąc do Barcelony. Może się rozwinąć, być może nawet złotą piłkę wygra. No i zagra w Lidze Mistrzów, nowe wyzwania. W Bayernie w sumie już osiągnął wszystko.
Jeżeli on ma ludzi, którzy mu podają, no to będzie strzelał, a jeżeli nie, no to będzie niczym. To stracił, bo tam już miał wyrobione swoja marka i wszystko ty na tutaj musi się pracować.
Barcelona postawiła wszystko na jedną kartę, kupiła wielu zawodników, no i w tym Lewego. No ja uważam, że Lewy bardzo dobrze się odnajdzie w tej drużynie, będzie dostał bardzo dużo fajnych podań i strzeli na pewno dużo bramek. No to po tym pierwszym meczu z Realem Madryt, no widać, że szukał gry, ale jest mu jeszcze na tyle ciężko się wpasować w tą drużynę, że jeszcze potrzebuje po prostu czasu, ale uważam, że i tak będzie wszystko dobrze. No, Lewy to jest profesjonalista w każdym calu, więc na pewno się uda.
No, jak dla mnie bardzo dobre. W Barcelonie zdecydowanie brakowało takiej typowej, klasycznej dziewiątki. Tam nie było takiego finishera cały zeszły sezon, praktycznie wyglądało to w ten sposób. Zobaczymy, czy się Lewandowski sprawdzi w tym ustawieniu i w tej filozofii Xaviego. Myślę, że nawet przy tej cenie warto było spełnić chyba i też marzenie wielu Polaków. No i spełnić chyba samego marzenie Lewandowskiego, który chciał po prostu się wyrwać już chyba trochę z tej bańki Bayernu i Ligi Niemieckiej. Sprawdzi się pewnie też gdzieś indziej, bo kiedyś już były też pogłoski o Realu Madryt wcześniej, nie? Ze 2 lata temu.
A według pana ma szansę powalczyć o koronę króla strzelców?
Wątpię, raczej już nie do rady. To wszystko teraz za ciężko w tak krótkim czasie. Ile do 40 pociągnie <laughs> co tam na tym boisku, no to musi tak pan to widzieć, ja?
Jak najbardziej. Będzie konkurencja z Benzemą o króla strzelców i wydaje mi się, że Lewy jak najbardziej może pokaże, że umie grać w piłkę i raczej ci wszyscy hejterzy, pesymiści, no będą musieli się zagryźć zęby pod koniec sezonu i pochylić czoła.
W lidze hiszpańskiej nie tylko oni dwaj są, nie? Tam jest jeszcze Iago Aspas i Gerard Moreno, tu wszystko może się wydarzyć, a my tak mówimy, że ten Lewy dużo bramek może strzelić, a wydaje mi się, że w Barcelonie będzie to jednak rozłożone, że tam nie tylko Lewy, ale też wielu innych zawodników. Rafinha fajnie się pokazuje, Aubameyang myślę, że też będzie grał. Sezon jest długi, a teraz z tym mundialem to nie wiadomo jak będzie, szczerze mówiąc. No ale Benzema na pewno będzie tam naciskał i praktycznie cały projekt Realu jest oparty na Benzemie, więc co będzie strzelał Benzema, to Wydaje mi się, że mimo wszystko Benzema. Że tu w Barcelonie będzie kolektyw, a w Realu Madryt bardziej pod Benzemę, nie?